Panowie, jaki to był mecz? Dobry, średni, taki, jakiego się spodziewaliście, czy też nie? Byliście przygotowani na coś innego?
Znaczy na pewno mecz <laughs> walki, tak, bo to derbowy typowo.
To, słuchaj, to nigdy...
Wiedziałem, że padło to określenie, wiedziałem.
<laughs> To już wiemy, jaki to był mecz.
No tak, nikogo nie zaskoczyłem pewnie.
Aha.
Nie, to był mecz trudny oczywiście. Wisła postawiła nam trudne warunki. Dzisiaj grali bardzo blisko siebie, agresywnie. Dużo było stykowych sytuacji, no ale mówię, dzisiaj my wychodzimy z 3 punktami.
Janek, masz takie poczucie, że to ty tam dowodziłeś, rządziłeś w środkowej linii.
Wyjeżdżamy stąd.
Nie mówię tylko o Krakowie, ale mówię o całym meczu, bo ja szczerze mówiąc, gdybym miał wskazać piłkarza spotkania, to bym się zdecydował na ciebie. Za chwilę będę się podpierał Kaziem, chyba że on wytypował kogoś innego, to wtedy się nie gniewaj. No sorry, ale <laughs> takie jest życie.
Spokojnie.
A to już spytam Mateusza, kto był piłkarzem tego meczu?
No ja tutaj nie będę zmieniał, skoro pan mówi, że Janek, no to jak najbardziej Janek. Nie, zresztą było widać to doświadczenie. Wisła nas bardzo wysoko wyszła, pressingiem na początku mocno to było widoczne, ale potem uspokoiliśmy to i głównie dzięki Jankowi.